Okej, teraz witam y, w drugim A W logu. Na tym A W logu porozmawiamy o portale, porozmawiam, y, wyrażę swoją opinię na temat portali społecznościowych typ, typu Facebook, Nasza Klasa, no i pokażę wam, co mi się podoba tu, co nie. No i wejdę na swoje konto. No Facebook to fajny portal społecznościowy, tak, ale bardzo fajny. I ten, tu mamy takie newsy, że ktoś na przykład, tu wydarzenia, że na przykład, nie wiem, na przykład jakieś ogniska i tak dalej, co jest fajne. I tu mamy napisy, że na przykład, <laughs> że no newsy ogólnie, te różne quizy, można odpowiadać na pytania, tu kto jest dostępny akurat na czacie, informacje na temat zaproszeń, linków, że lubię to i takie tam. Na co, no ale mówiąc, co mi się nie podoba w Facebooku. No to w Facebooku mi się nie podoba to, że po prostu ten mm, no właściwie to mi się wszystko tu podoba. Bo ten, no to po prostu tu nic nie ma, no takiego głupiego. Z naszą klasą to tak, mam ten. No tu Facebook powstał pierwszy na polskie wersje powstał. Z czego się bardzo cieszę. A na temat naszej klasy już wam mówię. Czemu tak? No mówiłem, że to będą A W logi, czyli audio-wideologii, że ten oj, będziecie musieli chwilę poczekać, aż się włączy nasza klasa. Net mi się już zrąbał, a z A W logiem to... Okej, opowiem nasz, nasza klasa to jest Wrocławianie stworzyli ten portal, a Facebooka jakiś tam Anglik, już nie pamiętam kto. Naprawdę. A naszą klasę stworzył, stworzyli Wrocławianie. No i tu mamy, no, bardzo pod-, niektóre rzeczy są bardzo podobne do tych z Facebooka. No i na Facebooku jeszcze nie zapomniałem powiedzieć, że możemy grać w różne gry. Mm. Dużo tych gier jest. Ice Tower i tak dalej. Cholera, co jakiś. No. A Facebook? No Facebook jest fajny, no mam oficjalnie, czy mam jakieś konto Kyniexa? Nie, tylko jest konto studia filmowego Phoenix. Zresztą, które podam w tym, w opisie filmiku.
Co na temat mam Facebooka na, na naszej klasy. No tu mamy fajnie rejestrację, nie, no na Facebooku też mamy takie coś właściwie i to jest trochę zgapione według mnie. Chociaż ja mogę się mylić, nie wiem, co pierwsze powstało, czy Facebook, czy Nasza Klasa, takie. Nikt nie wie, czy było, czy było, to znaczy, no pierwsza była kura według ten. A może jajko jednak? Nie wiem. Na naszej klasy no to tak. Mamy taki N K Tank. Podobne bardzo co, co jest na Facebooku, ten taki zwykły po prostu. Tutaj będziemy, no zresztą, tu archiwum rozmów, na Facebooku jest coś takiego, ale inaczej tu status na tym, no tam akurat właśnie jedynym minusem to, że tam nie ma dostępny, zaraz wracam, nie przeszkadzać, tu jest tylko dostępny, zaraz wracam, niewidoczny, niedostępny. Tam jest tylko online i offline, coś takiego. No tu opcję mamy, że tak, archiwizuj wiadomości, nie musimy, minki, czyli ten emotki, in, informacje różne, no i dźwięk, że jak przychodzi wiadomość, to N K ma takie mm, wiadomość, a Facebook, no i tu mamy pocztę, no i tu mamy rozbudowane szkoły, tu jest bardziej rozbudowany taki, bardziej dla uczniów, to bym powiedział. No i tu o, profil. No i tu ten, no tu mamy status widoczny, niewidoczny. Czy z tych statusów więcej, ładuje się, cholera. Opis, to samo na Facebooku, nie wiem, czy się da. I nie, chyba to jest takie... I ten, tu mamy aukcję znajomych, że na przykład coś sprzedają, to zobaczymy to, jeżeli mamy go w znajomych, ale jak nie mamy, to żeby po prostu wejść w aplikację, no to nie wiem, czy to gry są, chyba są gry. Nie, albo to po prostu są, no gry, tylko zmieniona nazwa czy coś. No i tam też można grać Ice Tower i T P. No, tych gier tu już nie jest dużo, bo, ten, bo to nie, już par, kilka miesięcy temu się pojawiło. No i udało mi się jakoś nagrać, bo akurat ten.
No i co mi się nie pod... No i teraz na koniec takie porównanie. No w naszej klasie, no to mówię, to jest po prostu klon Facebooka według mnie. No trochę podobne wszystkie jest. Po co, no, że te, na przykład ten N K tak, to samo co na Facebooku podobne, tylko że tu mamy status w, z góry na dół, a to mamy ten. No tu mamy taki śledzik, czyli tam też jest takie z newsami, tylko tu mam, tylko tu po prostu nie mamy wideo, tu możemy też dodawać i ty, ten, no profil nasz wygląda inaczej, no. <laughs> Swojego nie pokażę, pokażę, nie wiem czy, no, że po prostu mam Joanny Krupy, powiedzmy. No, no bo swojego nie będę pokazywał. No, tu mamy wiek, miejscowość, na imię, nazwisko i takie, pseudonim. Nie każdy ma ostatnio dodane zdjęcia, filmiki. Newsy tu są ostatnie, tak jak na Facebooku, komentarze. No to to akurat jest w jednym pasku. Komentarze i wpisy. I tu mamy edycja profilu, prywatność, preferencje, pomoc, loguj się. No i co mi się nie podoba. No nasza klasa, no to szczerze mówiąc, to jest trochę klon Facebooka. Trochę niektóre funkcje są sklonowane z Facebooka. No i tak jak mówił mój kolega The Angar dwadzieścia dwa, no teraz przeniósł się znowu na swoje stare vlogowe konto. Nie pamiętam, jak się on już nazywał dokładnie. I mówił, że są plastikowe laski. No, że robią tak zdjęcie z telefonu, tak że widać z, z telefonu. No. <laughs> Od, odniosę się do niego. A jak ma, ro, mają robić? To znaczy, no chyba jakoś się da, ale dla niego to są plastikowe laski. Znaczy, no są tacy ludzie, co siedzą całe, całe dnie na Facebooku i lub naszej klasie. To znaczy, no. No i Facebooka i naszą klasę mają te, na przykład Bitwa na Głosy, The Voice of Poland i tak dalej. No. No i nasz, co wolę? Bo teraz pomyślicie. No Facebooka, no. Z, dla internetów takich słabszych to ten. Po prostu szybciej się ładuje, no zobaczcie. No. Tu mamy podobne też.
Co na N K było, to właśnie to według mnie jest podobne i to są dwa podobne portale społecznościowe. Jest jeszcze Twitter, no. No Twitter to już jest całkiem inna historia. No nie do końca, no i na końcu, no, no i no i co, tyle wam chciałem powiedzieć. Się z wami będę żegnał dzisiaj już. Powiedziałem to, co chciałem, cześć.